Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest pierwszy odcinek z tej serii, powiedzmy, remontowej. Także zaczynamy nagrywanie. Dopiero dzisiaj właściwie odkryłem, że mój telefon ma funkcję, która umożliwia nagrywanie kamerą z przodu, czyli tą, i kamerą z tyłu, czyli tą. Powiedzmy, że ta, która jest z tyłu telefonu, to jest ta z przodu, o której mówiłem. Także zaczniemy sobie tą serię od... Najpierw pokażę Wam mieszkanie, mniej więcej w jakim jest stanie, żebyście mogli sobie później porównać, co wyszło z tego remontu, który będziemy robili tutaj z Sylwią wspólnymi siłami. Plus, moi drodzy, chciałem też omówić mniej więcej każde pomieszczenie, co będzie zmienione i tak dalej, żeby później już, powiedzmy, pomieszczeniami nagrywać Wam odcinki. Także, moi drodzy, lecimy sobie od przedpokoju. Ja teraz stoję przodem do drzwi, tak jakbym chciał wyjść, ale się odwrócę. No, to, tak to wygląda, jakbym wszedł do mieszkania, tak? Wchodzę sobie po lewej wieszaczki, ogólnie przedpokój, lustro, no i po prawej wejście do łazienki, domofon. No i to beznadziejne światło z boku, które wisi nad skrzynką elektryczną, gdzie są korki, jakiś licznik, coś tam, to oczywiście będziemy demontować, przenosić, no bo chcemy światło jednak zrobić na suficie. O kurde, z tą drugą kamerą normalnie. Eee, także przejdziemy, nie wiem, teraz prawdopodobnie do łazienki. W ogóle powiem, pokażę Wam bardzo ciekawą rzecz. W momencie, kiedy staniemy sobie w tym miejscu, to jest najlepsze miejsce, bo słuchajcie, można z tego miejsca zobaczyć całe mieszkanie, bo <laughs> mieszkanie nie jest duże, ma właściwie tylko pięć pomieszczeń, łazienkę, którą widzicie w tle, przedpokój, z którego właśnie wyszliśmy, salon, w którym aktualnie jesteśmy, tam jest sypialnia i tu mamy kuchnię. I moi drodzy, to <laughs> jest całe mieszkanie. Oprócz tego jeszcze mamy balkon, który będzie tutaj, no ale to dojdziemy. Także zacznijmy od przedpokoju. Także jak widzicie, kurczę, nie chcę tak się nagrywać, bo mam tutaj taką brodę jak żaba. No ale dobra. Także tutaj sobie wchodzimy, jest łazienka. Za łazienką mamy kuchnię, zaraz tam też pójdziemy. Mam okno. I tutaj wyjście na balkon i salon. I tam jest sypialnia, do sypialni pójdziemy później, bo jeszcze tam nie zdążyłem ogarnąć. E, także najpierw zobaczmy sobie to, co już jest ogarnięte, że tak powiem, bo oczywiście nie nagrywałbym bez wcześniejszego posprzątania. <laughs> Także, moi drodzy, łazieneczka. Łazieneczka dosyć nieduża, metr osiemdziesiąt na metr siedemdziesiąt. Jak widzicie, e, kafelki są mniej więcej do... No mi sięgają gdzieś do brody, także podejrzewam, że są gdzieś na metr pięćdziesiąt standardowo. Wanna, której już nie chcemy, bo nie chcieliśmy jej od początku, ale no niestety takie mieszkanie kupiliśmy. I powiem Wam szczerze, że To, co widzicie właściwie, to jest wszystko tak, jak mieszkanie zostało kupione. Jedyne, co zmieniliśmy, to drzwi, e, chociaż został jeszcze stary oścież tutaj. E, jak widzicie, tutaj nawet są stare zawiasy po starych drzwiach. E, domofon jest oczywiście, nie wiem w ogóle kto to <laughs> wymyślił, czemu ten kabel nie jest puszczony w ścianie, no ale tak, tak jest ogólnie. Także drzwi już mamy wymienione, ja jeszcze tutaj tylko po prostu tą framugę jakoś lepiej obrobię. No i przedpokój, tutaj będzie zdzierana tapeta, oczywiście, o, siema. Tutaj będzie zdzierana ta tapeta, bo moi drodzy, mieszkanie jest całe wytapetowane. Zwróćcie uwagę, to jest taka tapeta papierowa z taką fakturką jakby, nawet widać łączenie tapet. I ogólnie tapeta jest w całym, w całym mieszkaniu. Najlepsze jest to, że tutaj w tym miejscu, co widzicie te szafeczki, to są szafeczki... O Jezu, jak blisko tutaj gębę zbliżyłem, muszę jakoś się tak oddalić. To są szafeczki, które już były w tym mieszkaniu. My je ustawiliśmy tutaj w, przed, w przedpokoju i wcześniej tutaj nie było. W miejscu, gdzie widzicie tą taką plamę niezamalowaną, tutaj wisiał wieszak. Poprzednim właścicielom <laughs> nawet nie chciało się go zdjąć pod malowanie i po prostu pomalowali tak dookoła. Także no spoko, tak chcieli. E, także co tu dalej mamy? No w przedpokoju właściwie to by było na tyle. No jedyne co to to światło jeszcze będziemy chcieli przenieść na sufit. Oczywiście ten kabel od domofonu schować i wymienić domofon. Zrobić coś z tą paskudną framugą, bo jak widzicie tutaj po poprzednich drzwiach, e, po wyjęciu starego progu, e, po prostu nie ma tam płytek, tak? Także tutaj jak będą płytki nowe układane w przedpokoju, to to zniknie. Drzwi do łazienki, stare, zwykłe, najzwyklejsze drzwi, które są oczywiście do wymiany. E, także sobie je wymienimy. No i łazienka, moi drodzy. E, łazienka, jak widzicie, no tutaj będzie jedynie problem tak właściwie z tą świecą, czyli z tym takim, można powiedzieć w cudzysłowie, kaloryferem, e, bo nie da, nie można go wymieniać niestety. Ja mieszkam e, w wieżowcu z żoną, także no niestety tak działa pion ogrzewania i nie możemy zmienić tej świecy, bo coś tam się zaburzy, straty pierdaty. Nie będę tutaj wnikał, no tak niestety wygląda sytuacja, także po prostu tą świecę jakoś ładnie pomalujemy. No i tak, płytki z podłogi, ze ścian oczywiście są do zdarcia, hydraulika do przeróbki pod kabinę. No jedyne co to tutaj pralkę sobie wymieniliśmy, bo ta co była wcześniej to była jakaś masakra, totalnie nie prała, nawet bym powiedział. E, także tutaj za, jak widzicie, za zlewem jest taka śmieszna zabudowa. Ja podejrzewam, że ona kryje wszystkie rury e, i obawiam się, że te rury będę musiał niestety wszystkie powkuwać w ściany, pochować.
Także tutaj, o, tu na tej ścianie nic właściwie nie ma. I moi drodzy, co najśmieszniejsze, jesteśmy w łazience, a na ścianie co? Tapety oczywiście. Także te tapety również są do zdjęcia. My teraz będziemy robić płytki, oczywiście też nie na całości, bo no nie jest to nasze docelowe mieszkanie, także nie będziemy tutaj też nie wiadomo jakiej kasy pakować, ale ogólnie, ogólnie mam nadzieję, że efekt będzie fajny. Także z przedpokoju i z łazienki przechodzimy sobie do salonu. E, no tutaj, o, siemanko. Tutaj mamy taki salon typowy. Ojejku, i moja gęba ta, muszę się jakoś... Hej! <laughs> E, tutaj oglądamy sobie filmy, tam fotki, lampa. Jak widzicie, moi drodzy, na suficie nie ma e, na suficie nie ma żyrandola. A to z tej przyczyny, że to pomieszczenie tutaj, ta nasza sypialnia, w cudzysłowie, oczywiście to sypialnia, bo jak widzicie tutaj nad sypialnią jest taki ciekawy, ciekawa dziura. Jest to spowodowane tym, że sypialnia jest wydzielonym pokoikiem bez okna, słuchajcie, ponieważ to był kiedyś jeden wielki pokój i poprzedni właściciele pomyśleli, hej, zróbmy z niego dwa pokoje, przy czym jeden nie będzie miał okna, ale za to wstawimy coś takiego, co będzie doświetlało i będzie wprowadzało świeże powietrze do środka. No niestety poprzedni właściciele chyba nie mieli pojęcia, czym jest grawi- ta wentylacja grawitacyjna totalnie, także no niestety zrobienie takiej dziury nad drzwiami no nie jest za mądre. To oczywiście też będzie przerobione, bo tak jak widzicie, to jest zwykła ścianka z takiego karton gipsu, o, tak. E, także, także tak sobie tutaj przesiadujemy. Tam mamy wyjście na balkon. Na bal- oczywiście okna są pozasłaniane roletami, e, bo strasznie daje o tej porze słońce i nic byście totalnie nie widzieli na nagraniu. Także tutaj stary fotel, stara kanapa, stary stolik. No wszystko to, co jak widzicie, tak tutaj było. Jedyne, co wstawiliśmy, to tą komodę z telewizorem. E, a reszta no, no, no była tak jak stoi. A i koc na kanapie jeszcze jest nasz. I kit jest nasz. No kitek jest nasz, oj tak. Dobra. Tutaj mamy bordello, jeżeli chodzi o remont, czyli zgromadzimy w tym rogu wszystkie śmieci związane z remontem. Na razie góra rośnie, część rzeczy też jest przerzucona na balkon. Balkon jest dosyć spory, ma około pięciu do sześciu metrów kwadratowych, także taki dosyć potężny. No i tutaj o ta ścianka, moi drodzy, tą ściankę pomiędzy kuchnią i salonem będziemy wyburzać totalnie.
Do tego miejsca tutaj, do tej ścianki. Tutaj za nią jest lodówa. Także ta ścianka zostanie, będzie nam kryła lodówę, a tą wywalimy i zrobimy taką fajną przestrzeń, tak? E, tutaj. Hmm. Odświeżymy meble w kuchni, nie będziemy ich wymieniać, bo są fajne, porządne i warto się do nich przyłożyć. E, no a cała reszta tutaj prawdopodobnie będzie wywalona. Zlew, blat. E, tutaj ta sytuacja, ten taki powiedzmy blat przez całą kuchnię to też jest bez sensu, bo tam tak naprawdę pod spodem, jak widzicie, gromadzimy wody, jakieś siatki, jakieś nie wiadomo, Jezu, co to jest, co to jest to? Kurde, normalnie. Jakieś o, jedzenie kita, no ogólnie jakieś pudła. Tego, tego nie może być, bo my tak będziemy gromadzić aż po sam sufit, znając życie. Tutaj firanki już oczywiście przed remontem pozdejmowane i w tym pokoju, i w tamtym. Także to wywalamy, tej ścianki nie będzie. Wstawimy sobie tutaj stolik z krzesłami. Meble w kuchni odnowimy, blaty wymienimy, zlew wymienimy, kuchenkę wymienimy, bo też jest już stara, wylatają tutaj kurki w ogóle, ale no ona tutaj już była. Mm, oka prawdopodobnie też wymienimy, chociaż ten jest całkiem niezły, zastanowię się. Ta szafka tutaj w ogóle totalnie nie pasuje. No i ta lodówa też tu była i ją też będziemy wymieniać. Także ogólnie, ogólnie trochę rzeczy jest do wymienienia. No i teraz, moi drodzy, ja idę, ogarnę w tamtym pokoiku. Zobaczycie sobie, jak wygląda moja jaskinia do nagrywania i do spania i w ogóle do wszystkiego, co nie dzieje się tutaj w tych pomieszczeniach, które widzieliście. Kurde, Kitek, jak ty sobie grzecznie siedzisz i tutaj oj, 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 oj. No, no, dobra. Lecimy teraz do... E, ja, czy ja lecę do sypialni. Zajrzymy sobie tam, tylko muszę <laughs> najpierw tam ogarnąć, bo, bo jest padaka straszna, także do zobaczenia za chwilę. Dobra, w porządku, moi drodzy, udało mi się ogarnąć w e, sypialni, także teraz sobie tam wyjdziemy, cyk, ok, i to oto nasze królestwo. Nie jest to duży pokoik, ale w sam raz na sypialnię. Zaraz <laughs> wytłumaczę, co tu się w ogóle dzieje. O, tam na szafie w ogóle jest masakra. Przez to, że mieszkanie jest małe, to niestety brakuje nam miejsca na te wszystkie nasze klamoty. Dlatego tutaj podczas tego remontu zorganizujemy sobie jakieś większe szafy, jakieś takie, no ogólnie do, do sufitu najlepiej, takie, tam na przykład w tym rogu, co teraz patrzycie, będzie taka szafa sobie stała do sufitu zrobiona zresztą przeze mnie. Także, moi drodzy, ogólnie to, o czym jeszcze nie powiedziałem, to oczywiście w całym mieszkaniu będą zdarte te tapety nieszczęsne, oto e, będziemy chcieli to wszystko wygładziować, pomalować, zmienić podłogi. Tutaj w sypialni będzie wykładzina, e, w W salonie będą nowe panele, w kuchni pewnie będą nowe płytki, w przedpokoju nowe płytki, w łazience i tak dalej. Tutaj, no, no niestety poprzedni właściciele nam mówili, że to mieszkanie było głównie pod wynajem. Dlatego materiały są dosyć, e, dosyć widać, że to taniocha taka najzwyklejsza. Panele się po prostu porozłaziły. No jest masakra ogólnie, ale to mniejsza o to. Także to wszystko, moi drodzy, będziemy zdzierać, malować, gładziować, wymieniać i tak dalej. Także tutaj po mojej lewej, no to już się właściwie pokój kończy. E, tu mamy szafę. Tam mamy łóżeczko, które się rozkłada, aż tutaj do szafy dolatuje. Tu mamy krzesło, na którym siedzę. E, tam mamy lampkę, która nie działa ogólnie, bo wykręciłem z niej żarówkę. Tam mamy z niewiadomych przyczyn kontakt. Podejrzewam, że poprzedni właściciele albo poprzedni lokatorzy gdzieś mieli tam telewizor wysoko albo jakiś inny sprzęt, który sobie tam podłączali. No i tutaj, moi drodzy, jest, jest moje stanowisko. Jak widzicie, nie jest ono zbyt szerokie. Może z tej strony jakoś stanę. Nie jest ono za szerokie. Biurko ma osiemdziesiąt centymetrów. Tutaj na rozpiętość, o tutaj, o. A tutaj, czyli na, w tym wymiarze, o tu, ma sześćdziesiąt, czyli to jest sześćdziesiąt na osiemdziesiąt. Takie stanowisko mi wystarczy, żeby dla Was nagrywać. W momencie, kiedy, no to słuchafony sobie wiszą na lampce. To jest kamerka, monitor, tutaj mój mic, mikrofon się chowa, myszka, klawiaturka, tam pod spodem subwoofer, komputer, pad na subwooferze tam leży, pewnie nie widać, bo jest schowany w worku. E, no i tu moje krzesło ogólnie, no i tyle, koniec pokoju, słuchajcie. Tutaj na górze, jak widzicie, są statywy od green screena. Green screen jest tutaj w szafie schowany. W momencie, kiedy dla Was nagrywam, to jeden statyw staje tam, drugi staje tutaj. Green screen wisi mniej więcej tutaj, na wysokości szafy. I ja mniej więcej tutaj, no jak przysunę krzesło, słuchajcie, teraz będzie trochę głośno. Ja mniej więcej siedzę przy biurku w ten sposób. I zobaczcie, ile tutaj mi zostaje miejsca na green screena. I tutaj, moi drodzy, informacja dla Dema, mojego szanownego przyjaciela Dema, który twierdzi, że nie ma miejsca na green screen w pokoju. Demo, jeszcze raz mi napiszesz, że nie masz miejsca na green screen w pokoju, to słuchaj, to jest mój ciap, który ma jakieś trzydzieści centymetrów, bo mniej więcej tyle ma wkładka mojego buta. To ja mam tutaj jakieś czterdzieści pięć centymetrów, słuchaj, może czterdzieści. Także Demo, jeszcze raz mi powiesz, że nie masz miejsca, to normalnie pojadę i znajdę ci to miejsce, słuchaj. Także jeżeli chodzi, moi drodzy, o taki tour po, po, po mieszkaniu, no to właściwie sobie... No to jest, tu siądę na łóżku. O, dobra. O, teraz mnie widać.
Także moi drodzy, jeżeli chodzi o taki tour po mieszkaniu, no to właściwie mamy zakończony. Wszystko widzieliście, wszystko wiecie. Wiecie jak było. Ja sobie też to zarejestrowałem do swojego archiwum takiego osobistego. Ja na początku miałem nagrywać ten remont, ale tylko tak właściwie dla siebie i rodziny, żeby móc sobie to kiedyś później obejrzeć i się pośmiać, tak? No ale doszliśmy do wniosku, że... I zresztą pytałem się was też na fejsie, czy chcecie, żeby to było opublikowane. No zgodziliście się, także to będzie forma takiego vloga remontowego. Także moi drodzy, to był pierwszy materiał, gdzie pokazałem wam mieszkanie i omówiłem, co mniej więcej chcemy zmienić, zrobić i tak dalej. No i właściwie tyle. W kolejnym materiale prawdopodobnie pokażę już jakieś efekty, czyli pewnie pozdzierane płytki w łazience. Ogólnie kolejny materiał prawdopodobnie będzie głównie o łazience, bo będziemy robić remont yy, pomieszczeniami. Najpierw łazienka, później prawdopodobnie przedpokój, e, kuchnia, salon i sypialnia, albo tam sypialnia, salon, kuchnia. No tam zobaczymy, jak to ogólnie nam wyjdzie i ile będziemy mieli sił, bo przypominam, że robimy wszystko sami. Słuchajcie, jedyni fachowcy, którzy do nas przyjadą, to będą fachowcy od okien, bo no okien nie będę sam wymieniał, bo nie znam się na tym zwyczajnie, także okna też będziemy wymieniać. No i przyjedzie Sylwii tata, który jest fachowcem od elektryki, słuchajcie, także on nam tutaj z elektryką pomoże, bo pewnie tutaj ta elektryka to jest jakiś staroć, ten blok, w którym mieszkamy, to jest jakieś tam lata siedemdziesiąte pewnie. No ale tak jak mówię, takie mieszkanko się trafiło i w takim sobie żyjemy. Nie jest to nasze docelowe mieszkanie, także nie będziemy też tutaj wywalać nie wiadomo ile kasy. Będziemy tutaj raczej tak e, starali się na spokojnie. Mm, no i co? A, jeszcze miałem wam o tym opowiedzieć. Słuchajcie, przez to, że ten pokój został podzielony z jednego dużego pokoju na pół, tak jak widzieliście w, w połowie tamtego, no w pierwszej połowie filmu tam kabel wystawał z sufitu, to to był środek pokoju. A że tam, że tak powiem, nie przeciągnęli sobie kabla pod żyrandol do tego pokoju, no to tutaj postanowili jakąś taką dziwną konstrukcję pajęczyną, nie wiadomo co zrobić. No i to zaraz nawet wam to zademonstruję, słuchajcie. O, cyk. Słuchajcie, to działa, nawet, no prawie, no tylko ta jedna nie działa, nie wiem, co się z nią stało, nie będę jej dotykał, bo się boję, że mnie zabije. Ale ogólnie to działa, ale powiem wam, że to oświetlenie, które daje, to jest takie punktowe strasznie. Te lampeczki są beznadziejne. Zresztą tutaj jest taki transformatorek, który przerabia całą instalację chyba pod dwanaście wolt, dwanaście wat, volt, chyba volt, wat, coś takiego. Także no, to jest też do wywalenia ogólnie. Tutaj będziemy sobie ciągnąć kabel, zrobimy sobie normalne oświetlenie jak ludzie. No i To by było na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten pierwszy materiał. Właściwie temat został wyczerpany. Pokazałem Wam wszystko oprócz piwnicy i balkonu. Do piwnicy nie zejdziemy, bo po otwarciu drzwi od piwnicy się ona kończy. Piwnica ma chyba z pół metra, bo to jest wieżowiec. Tutaj wszystkich mieszkań jest chyba z sześćset albo z tysiąc milionów. I wszyscy mają takie piwnice, wiecie, po pół metra kwadratowego i właściwie ona jest już cała zawalona jakimiś pudłami. A jeżeli chodzi o balkon, no to tak jak mówiłem, nie będziemy teraz wychodzić, bo słońce wali prosto w okna. Plus ee, jest zimno, a ja jestem ubrany w ten sposób, w koszulce i nie chce mi się ubierać. Także balkon może pokażę Wam w kolejnych gdzieś tam odsłonach. No i myślę, że kolejne odsłony to będą już jakieś tam efekty. Tak jak mówiłem, zaczynamy od łazienki, także prawdopodobnie drugi filmik będzie o łazience. Trzeci będzie pokazanie efektu końcowego łazienki, no i później kolejne pomieszczenia. Także to by było na tyle. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.